Bieżące newsy i ciekawostki, a także wspomnienia i sylwetki raperów. Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Na świecie zmienia się wszystko. To prawie, bo jest jedna rzecz, która wygląda na to, że jest niezmienna i pomimo upływających lat nic w tym temacie się nie zmienia. O czym konkretnie mówię? Dowiecie się za chwilę, bo właśnie teraz zaczynamy Wydział Newsów w telewizji MIXTAPE TV. To taki program, w którym Mati Fuczyło, czyli ja, nawija o tym, co zmieniło się w ostatnich dniach w polskim rapie, a tematów jak zwykle nie brakuje, bo będzie od milionerów przez nowe starty, zaczepki, tatuaże czy walki, aż do zmian wizerunkowych. To zaczynamy.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
I nie mogę zacząć inaczej niż od jedynej stałej w polskim rapie, w światowym rapie i w ogóle na świecie we wszystkim, bo wokół zmienia się wszystko, właściwie świat wygląda już zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy ten temat się zaczął, a u nich po staremu, nadal się nie lubią. Tede i Peja cały czas wracają do swojego konfliktu, chociaż ostatnio to raczej Tede wraca, bo Peja w ogóle się nie wychyla. Wszystko zaczęło się 12 września 2009 po koncercie Peji w Zielonej Górze, na którym doszło do nieprzyjemnego wydarzenia związanego z pobiciem widza. Tede postanowił wtedy zareagować, no i tak zaczął się konflikt, który trwa do dziś. Właściwie wszyscy słuchacze zdążyliby już o nim zapomnieć, gdyby nie to, że panowie regularnie o nim przypominają. Raz to Rychu jest pytany o Tedego i wrzuca kilka niemiłych słów, drugim razem Tede robi to samo, no i tak w kółko. Teraz jednak Jacek wbił szpilkę w inny sposób. Za nami koncert z okazji dziesięciolecia wydania krążka Eliminati. To jest ta płyta, na której znalazł się kawałek Nie Banglasz. I właśnie ten numer na koncercie mogliśmy usłyszeć ze 20 razy. No mogliśmy, bo ja też tam byłem. I Tede nawinął zwrotkę na bicie Jak zapomnieć 1.8L.
Szedłem do pierwszej ligi rap, ja jeszcze żyli tu bigi.
Dla mnie masz styla trzeciego wymiaru.
Ciebie jesteś fajna, dla mnie nie banglasz, kiedy łączy nas rozkopana.
Last Christmas od Wham.
Prosto z fabryki rap, to wygina nawyki, mam te nawyki oryginał.
Czy na dokładkę także do legendarnego numeru Peji Głucha Noc.
Szedłem do pierwszej ligi rap, ja jeszcze żyli tu bigi pak, tak.
A potem nawet poprosił o hałas dla Rycha. Zaczepka, ukłon w stronę Rycha? Ocenę zostawiam wam.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Za to nie żadną zaczepką jest to, co czeka Dudka P56, bo jego czeka prawdziwe uhonorowanie po królewsku. Ten warszawski raper niedługo odciśnie swoją dłoń w Alei Gwiazd, ale nie w Warszawie. I nie wiem, czy gdybyście mieli wybrać jedną osobę, która waszym zdaniem niedługo będzie mogła to zrobić, no to wybralibyście Dudka. Ale jest powód, który tłumaczy, dlaczego to właśnie on został wybrany do takiego wyróżnienia. Zacznijmy jednak od tego, gdzie wspomniana aleja jest. Otóż jedziemy do Wielkopolski, tam zbliżamy się do Kalisza, z niego zaglądamy w okolice jeziora Pokrzywnickiego, a do Dokładniej na małą plażę w Szałem. I właśnie tam już niedługo pojawi się odciśnięta dłoń Dudka. Ma to się stać 17 grudnia na świątecznym jarmarku, który szykuje się właśnie w tym miejscu. No i właśnie na miejscu będzie też koncert i charytatywna licytacja, na której będzie można zdobyć pakiet gadżetów od byłego reprezentanta RPK. Ale czemu to właśnie on? No właśnie ma to związek z RPK, bo jak tłumaczy fundacja, która postanowiła go w ten sposób nagrodzić, chodzi o, poza muzyką, jego zaangażowanie w historię osadzonego bonusa RPK, a także jego częsty udział w pomocowych akcjach. A tylko dorzucę, że Dudek bardzo niedawno wydał też nową płytę, ponad czas, więc można sprawdzić.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
To teraz o zmianach, ale nie tych wewnętrznych, a w wizerunku, bo Bedoes niedawno pochwalił się, że wziął się do roboty. No i to widać, bo schudł 18 kilo i jak zapowiada, to wcale nie jest koniec. Szacunek za pracę i trzymam kciuki za drogę, ale nie jest do końca kolorowo w tej historii, bo jak pewnie kojarzycie, to nie jest pierwszy raz, kiedy Bedi zrzucił sporą liczbę kilogramów. Tylko że tym razem zdecydowanie nie każdemu to się podoba. Borys pokazał komentarze, które się pojawiły po dodaniu przez niego tego, co pokazała waga. No i nie wygląda to przyjemnie, ale jak zapowiedział Borys, schudł w ciszy, pierwszy raz pokazał, ile się zmieniło. Takie komentarze były i są, no i nie zamierza się poddawać. Tym bardziej, że jak zaznaczył, właśnie o tym jest jego kawałek Bedoesiara. A jak już przy tych zmianach jesteśmy, to jest też inny raper, który wziął się za zmiany i ostatnio to bardzo na poważnie i bardzo nie w temacie chudnięcia, a modyfikacji na stałe. Popek wrzucił na siebie kolejną dziarę, tym razem na głowie i nawet nie będę pokazywał, co się tam na niej pojawiło, ale wiem, że Popuś postanowił trochę pośmiać się z tego, że podobno ktoś go wykorzystał, no i wydziarał go wbrew jego woli.
Ja chciałem pokazać, że jestem kozak.
Ocenę jak zwykle pozostawiam Wam, ja tylko dorzucę, że tydzień temu zapowiadałem walkę Popusia na gołe pięści w Gromdzie, no i walka była przez 27 sekund, bo po tylu Popek został znokautowany.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Jak zarobić 1 000 000 złotych na rapie? No okazuje się, że wystarczy mieć jeden hitowy kawałek Skizo. Mówię o Bledce, która dostała ostatnio prezent od swojej wytwórni, chociaż może zamiast prezent powinienem powiedzieć nagrodę za swoje dokonania. Ta pani zaśpiewała refren w kawałku z Kizownikiem, Taxi.
Ja czekam na ciebie, otworzę ci drzwi.
I chociaż to był tak naprawdę pierwszy singiel Oli, to od razu stał się mega hitem. No i właśnie pokrył się diamentem, a tego dostaje się wtedy, gdy przychód z singla przekroczy 1 000 000 złotych. To ja idę śpiewać i pisać, może akurat coś wymyślę.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE TV.
Za to nie do śpiewania, a do rapowania, no i pisania też, wrócił KęKę. Radomski raper wrzucił pierwszy od dawna singiel Start, no i trochę obdarł się ze skóry, bo opowiedział w nim też o prywatnych tematach. Raper przez ostatnie lata zachowywał ciszę, jeżeli chodzi o nowości, bo jak sam przyznawał, miał totalny kryzys twórczy i po prostu nie potrafił napisać niczego nowego.
Teraz to się zmieniło, bo Piotrek wrzucił nowy kawałek, zapowiedział preorder nowego albumu, no i tak dalej, ale wszystko w dość przykrych okolicznościach. Bo jak nawinął w nowym singlu, jednym z powodów kryzysu twórczego był kryzys w jego życiu, związany z rozwodem z jego obecną partnerką.
O czym mam ci się rozwodzić, że będziemy się rozwodzić?
Dorzucę jeszcze tylko, że płyta będzie w czerwcu przyszłego roku, a kolejny odcinek Wydziału Newsów w piątek o 17:00 w telewizji MIXTAPE TV. Ja jestem Mati Fuczyło, my widzimy się niedługo.